Zakończyły się dwudniowe Górskie Mistrzostwa Polski w kolarstwie szosowym, które w tym roku odbyły się w Łukowicy. Zawody zostały rozegrane w 7 kategoriach, a w sumie wzięło w nich udział ponad 600 kolarzy z całego kraju. Trasa wyścigu obejmowała niemal 25-kilometrową pętlę po gminie Łukowica i w zależności od kategorii zawodnicy mieli do przejechania od 1 do 6 okrążeń.
Co prawda ja te trasy pamiętam ileż z Tour de Pologne, ileż z Górskiego Wyścigu Małopolskiego, bo to jest tradycja, te tereny są kolarskie, to jest wymarzone, tu jest wszystko, tu jest podjazd, zjazd, wiatr boczny, także to jest wymarzone miejsce do ścigania się, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski górskie. Stworzona do kolarzy, pętla liczy 25 km, idealna. Tylko jeździć, aż samego mi serce się rwie, żeby wsiąść na rower i przejechać się, bo na trasa naprawdę piękna.
Miałem przyjemność przejechać tą trasę <clears throat> z moim kolegą, byłem zawodnikiem, a obecnie trenerem <clears throat> Marianem Staniszewskim z Ziemi Opolskiej i naprawdę bardzo mi się podobała, bardzo bezpieczna. Tutaj się nie da oszukać gór, tutaj świeżością się nie pojedzie, bez treningu też się nie pojedzie, także ten, kto tu zdobędzie tytuł Mistrza Polski, będzie najlepszym w tej chwili, na dzień dzisiejszy zawodnikiem.
Grupa Kolarska Gliwice, Filip Gruszczyński numerem 1 na rok 2021. Prosimy bardzo.
Trasa bardzo dobrze przygotowana przez organizatorów, wymagająca, z wieloma podjazdami. Bardzo malownicza, ładne widoki, można <laughs> było się nacieszyć w tych łatwiejszych momentach wyścigu.
Mistrzem Polski na rok 2021, jeśli chodzi o górskie szosowe mistrzostwa, zostaje Michał Sędzielewski, Pogoń Mostostal Puławy.
Kolarze z całej Polski na ten weekend i nie tylko, bo już trenują od tygodnia na naszych drogach. Przyjechali do Łukowicy, by tutaj walczyć o tytuł mistrza Polski we wszystkich kategoriach wiekowych. Wszyscy uczestnicy, wszyscy turyści, kibice mogą skosztować tradycyjnych regionalnych potraw przygotowanych przez panie z kół gospodyń wiejskich, przez agroturystyki. Jest stoisko koła pszczelarskiego, więc też ogromna promocja Więc też jest ogromna promocja kuchni regionalnej, produktów tradycyjnych. Zapraszam do skosztowania tradycyjnej kuchni z terenu gminy Łukowica.
Mistrzem Polski w górskich szosowych mistrzostwach Polski, właśnie tutaj Łukowica, Paweł Bernas! Paweł Bernas, prosimy go! Paweł Bernas na najwyższym podium, prosimy panie
Ciekawa trasa, kilka krótszych podjazdów, jeden konkretny w połowie rundy, długi, dosyć długi i na pewno stromy. No i zawsze miło jest się pojawić, fajnie, fajnie jak całe kolarskie, że tak powiem, towarzystwo zjeżdża się w jedno miejsce na ten weekend i jest takie kolarskie święto, jak jest taki fajny gospodarz jak Łukowica, to no macie tutaj warunki naprawdę do goszczenia kolarstwa zdecydowanie częściej.
Życzę wszystkim zawodnikom, bez względu na tutaj osiągnięte wyniki, by właśnie realizowali swoje pasje, zamierzenia życiowe i żeby w życiu zdobyli to, co pragną, a mocno w to wierzę. Wszystkiego dobrego i bardzo dziękuję, że Państwo byli u nas w powiecie limanowskim i w gminie Łukowica.
To jest wielki zaszczyt dla nas, że możemy Ciebie tutaj uhonorować jako najmłodszą uczestniczkę tych wspaniałych zawodów. Pamiętaj, że warto być wytrwałym, warto wierzyć w siebie i nigdy nie wolno się poddawać. Wszystkiego dobrego, przyjmij mój puchar.
Mistrzynią Polski zawodniczka Azali Brzuza Królewska Malwina Mul. Prosimy. Malwina Mul. A tutaj właśnie w Łukowicy mistrzynią w tej kategorii zostaje Kamila Mróz, Kartuzja Kartuzy.
A proszę Państwa, na Dolny Śląsk pojedzie koszulka mistrzowska, pojedzie złoty medal Górnik Wałbrzych, DZT Serwis, Karolina Chojnacka. To oczywiście elita kobiet, a proszę Państwa, do swojego dorobku medali, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski, dokłada kolejny złoty medal zawodniczka Mat Atom Developer Wrocław, Fundacja BB, Monika Brzeźna. Prosimy bardzo. Górskim szosowym mistrzem Polski w Łukowicach zostaje Iwo Pacałowski, Warszawski Klub Kolarski. Zapraszam go na najwyższe podium.
No strasznie dała w kość oczywiście. Uciekałem od początku drugiej rundy i no trochę przeliczyłem się z siłami, bo już pod koniec było bardzo ciężko. Dogonił mnie pod koniec mój kolega klubowy, na szczęście to był on. I no po prostu co mam powiedzieć. Oddał mi tak naprawdę zwycięstwo, <laughs> bo gdyby nie to, że do mnie dojechał i pociągnął jeszcze na ostatnim zjeździe, to nic bym nie zrobił. To pierwszy mój taki sukces w karierze. No, zobaczymy, co Bóg mi da, <laughs> bo tak naprawdę za dużo nie wiem.
Dziękuję serdecznie wszystkim zaangażowanym w organizację tegorocznych Mistrzostw Polski, organizatorowi Fundacji Agnieszki Skalniak z Żegiestowa, ale wszystkim zaangażowanym z terenu naszej gminy. Przede wszystkim druhom OSP z terenu gminy Łukowica. Ponad 40 strażaków zabezpiecza trasę. Serdecznie w tym miejscu dziękuję. Dziękuję paniom z kół gospodyń wiejskich za pracę, wysiłek i przygotowanie tych posiłków. Jak również dziękuję policji, zarówno powiatowej, jak i wojewódzkiej, która zabezpiecza cały wyścig. Trudno tutaj wszystkich wymienić z imienia i nazwiska zaangażowanych w organizację tych mistrzostw.
Wszystkim, którzy dołożyli jakąkolwiek cegiełkę, serdecznie dziękuję, a mieszkańców proszę o wyrozumiałość.
Bardzo chciałabym podziękować przede wszystkim za możliwość organizacji zawodów w gminie Łukowica. Już zakończyliśmy cały wyścig i szczęśliwie wszyscy dojechali do mety. Dojechało bardzo, bardzo dużo kolarzy biorących udział. Jest to rzesza niesamowita zawodników. A najbardziej musimy też podziękować wszystkim sponsorom, którzy przeznaczyli na to duże środki.